Mam nadzieję, że mnie nie zamkną za nagrywanie przedszkola, ale chciałam tylko powiedzieć, że tutaj chodziłam do przedszkola trzydzieści lat temu. <laughs> dwadzieścia pięć, nie? A tam była baza, ja się chowało po krzakach.
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I.
Witam się z Wami z Lublina po dwóch dniach przerwy. Wczoraj było bardzo dużo załatwiania różnych ślubnych spraw i takich prywatnych, także nic nie było do nagrywania. Karol jest u siebie, ja jestem u siebie, załatwiamy różne rzeczy. Aktualnie jestem z moją mamą i jedziemy na działkę pod miasto. Tam porobić kilka rzeczy, a później jedziemy na obiad. Tak się żyje na tym urlopie.
Let's spend the weekend here in this bed. We can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow.
Przyjechałam z mamą do Zemborzyc pod Lublinem na działkę, na której no, kiedyś się trochę więcej siedziało. Tam na końcu działki rosło mnóstwo aronii. Tam pamiętam, że były ziemniaki. Tutaj dziadek miał szklarnię, a tutaj dziadek miał szopę. Chyba właśnie stoję w miejscu szopy, na której w tym momencie nic nie ma. To była taka szopa, pamiętam, blaszana, z narzędziami dziadka, z motykami i innymi grabiami. A tutaj z kolei jest ruina po, po domku, który tutaj stał. Jak znajdę jakieś stare zdjęcia w telefonie, to jeszcze wrzucę. Ale no, smuteczek. A tutaj jest w ogóle wejście do piwnicy i tą piwnicę jeszcze trzeba zasypać. To taki niewielki był ten domek, ale tu były dwa, tam był pokój z tamtej strony, to była kuchnia właśnie z piwnicą, z salonem. A tutaj był taki drugi pokój. Kurczę, przykro, naprawdę. No wiadomo, że to wszystko czas leci dalej i tak dalej, ale... Ale to jest jednak masa wspomnień. Ja pamiętam, że my tutaj przyjeżdżałyśmy co roku z rodzicami, z dziadkami. Pozostałość pojedyncza, że sobie wezmę na pamiątkę. Tutaj jest w ogóle studnia jeszcze. A tutaj była najlepsza impreza w moim życiu, czyli nasza osiemnastka, moja i, i moja i mojej siostry. I tutaj pamiętam, jakieś e, chyba światełka powiesiliśmy. Tutaj wszędzie stały stoły. No i ogólnie było trzy dni imprezy na jakieś dwadzieścia osób. Pozostałość e, z działki. I patrzcie, takie krzesło, ile ono może mieć lat. Myślę, że z pięćdziesiąt będzie miało. Tak, właśnie przyjechałyśmy sprawdzić z mamą, czy słupki stoją, bo tej ziemia była, miała być działka trochę wyrównana i zostało tylko kilka drzew na niej.
Brama stara, zardzewiała. Ogólnie też się tak jaram takimi rzeczami, dlatego że ja jestem wychowana w mieście. I dla mnie taka y, działeczka, no to jest kupa wspomnień i tak się czuję trochę, no jak, no tu jest wieś w sumie. Już bardziej miasto się teraz robi, bo się dużo ludzi buduje, ale to są takie, no, wspomnienia fajne. I wiecie, tutaj nawet studnia czy coś takiego, ja pamiętam, jak Jezu, zawsze się bałam tam zaglądać do tej studni i jak dziadek wodę pobierał z niej taką lodowatą, pyszną, zimną, o Jezu. I pamiętam, chłodnik robił na, na tej wodzie właśnie ze studni. Pamiętam jeszcze, jak mama malowała tą studnię na ten kolor taki niebieski, ale zobaczcie, ile to w ogóle ma, ma lat, naprawdę. Szkoda, trochę szkoda, ale idzie nowe. A tutaj pamiętam, zawsze się bałam tej dziury, bo to było okienko od piwnicy. My się w ogóle zawsze z siostrą bałyśmy tej piwnicy. I tam jeszcze widzę jakąś drabinę. I jest dziura, tam takie pająki muszą mieszkać, że naprawdę. Także piwnica będzie zasypywana, gruz zebrany, słupki stoją, działki będą podzielone. I zobaczymy, co będzie z tym dalej.
Overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow.
Jest to aleja drzew, którą pamiętam z dzieciństwa. Jest to aleja kasztanowa. I zawsze tutaj przyjeżdżałyśmy z rodzicami na jesień i zbierałyśmy kasztany do przedszkola, na ludziki. Mama mówi, że to jakiś budynek, ten zabytkowy budynek, ale nie mamy żadnej, nie widać tablicy. Ale ja od kiedy pamiętam, tutaj była właśnie taka ruina.
Babe, you got my hands tied. No more games. Can't we just say its name instead of running away and jumping the gun to play it safe? Oh, let's spend the weekend here in this bed. We can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow.
Bystrzyca.
Let's spend the weekend here in this bed. We can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying.
Wróciłam do morza, w którym byliśmy z Karolem w odcinku Pierogi babci Jadzi. Wróciłam tutaj z mamą i jemy właśnie pizzę, która jest bardzo, bardzo smaczna, ale przyjechałam tutaj tak naprawdę na deser, który jadłam wtedy i go zamówiłam, chociaż zmienili kartę wczoraj, ale pani powiedziała, że zostały dwie porcje, także, także będzie deser ten, co wtedy, kokosowy. No i mamy deser, no czyż to nie wygląda pięknie.
Chciałam tylko powiedzieć, że wracamy pełniutkie, z pełnymi brzuszkami i że było wyborne i że wpadajcie do morza i w ogóle, no, polecanko. Witam się z wami kolejnego dnia. <laughs> Chciałam się przywitać tutaj z moją siostrą, którą mam nadzieję, że chyba, chyba pamiętacie.
Cześć!
<laughs> I co? No i kolejny dzień urlopu, kolejny dzień załatwiania. Wracamy właśnie z salonu sukien ślubnych i z przymiarki pierwszej, z której wracam bardzo, bardzo zadowolona. Karol jeszcze nie wie i się nie dowie. <laughs> Niech ma niespodziankę. Pijemy kawkę, idziemy załatwiać parę rzeczy i, i widzimy się z Karolem później, bo przyjeżdża dzisiaj do mnie do Lublina.
Idziemy na miasto.
Na miasto, tak. I będziemy nagrywać? Będziesz robić vloga?
Będziemy nagrywać. Znowu będziecie jeść.
Będę robić vloga. Chciałam powiedzieć, że jesteśmy po zakupach i że jesteśmy po jedzeniu i że czekamy na Karola i Karol będzie za dwie godziny i idziemy na miasto i coś jeszcze chciałam powiedzieć? Ja to umiem nagrywać filmy jednak. Dokumentalne powinnam nagrywać. Styrane po zakupach, co? Ciężkie torby, ledwo idziemy, a właśnie przechodzimy koło naszego przedszkola, które już Wam pokazywałam, ale chciałam jeszcze raz pokazać, bo teraz przynajmniej je widać. To znaczy pewnie nic nie będzie widać, ale ta kółka, widzisz? One są, one są centralnie sprzed trzydziestu lat. <laughs> No nie?
Chyba tak.
Tak to wygląda.
I tamte domki. A tam była nasza baza w rogu.
I tamte domki, i tam były ba- ale tutaj też była baza z tej strony.
Ale tam była fajniejsza.
No były dwie, bo ty byłaś w tamtej bazie z, z Michałem, a ja byłam na tej bazie nie wiem z kim. <laughs>
Pozdrawiamy Michała, jeśli to ogląda. <laughs> Michał K.
No, Michałka, tak? Pierwsza miłość z przedszkola, ale my akurat czasy przedszkola fajnie wspominamy, bo miałyśmy super opiekunkę, panią Jadzie, którą nazywałyśmy babcią, dlatego że mamy babcię Jadzie, więc miałyśmy trzecią babcię i miałyśmy takie same zabawki nawet, nie?
Przedszkolny.
Do leżakowania, bo były dwie identyczne chyba specjalnie dla nas. I pamiętam kiedyś taką sytuację, jak tam jedno dziecko zabrało jedną z tych zabawek i oczywiście się popłakałyśmy, no bo nie mogłyśmy mieć takich samych, no ale później tam panie przedszkolanki nam pozamieniały, nie?
No jak zwykle. Nie pamiętam.
No ja pamiętam. I pamiętam też,
Ja pamiętam coś innego, ale chyba nie będę tego mówić.
<laughs> to już pewnie się domyślam, ale pamiętam jeszcze na rytmice, jak były piosenki o Eli, to zawsze uciekałam do toalety i płakałam w łazience, bo mi było przykro, że o mnie śpiewają. <laughs> Tak, a ty chciałaś powiedzieć, jak zwymiotowałam buraczkami na pani plecy opiekunki.
Tak, właśnie o tym chciałam powiedzieć.
O Jezu, bardzo długo nie lubiłam buraczków, ale już uwielbiam. Także.
Dzień dobry Państwu. Spędziłem kilka dni w domu. Ogólnie czas polegał na załatwieniu kilku prywatnych spraw, ale też na przyjemnościach, dlatego że z rodzicami wędziliśmy fajne mięska. To wszystko będzie zabrane z nami do Anglii, także była mała nauka wędzenia. Bardzo mi się to przyda, bo mam zamiar zacząć to robić intensywniej, że tak powiem. A teraz lecimy do Lublina spotkać się z moją piękną narzeczoną.
Mm.
Na zdrowie.
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun.
Widzę podwójnie. <laughs>
Watching me come.
Witamy Państwa ze słonecznego Lublina.
Witamy, dzień dobry.
Stało to panią.
Stało to panią. Coś nam nie poszło ostatnie nagrywanie, bo jesteśmy tacy zajęci, zalatani i naprawdę mamy tyle na głowie, że po prostu załatwianie przedślubnych sprawunków no, zajmuje mnóstwo czasu.
Zabiegani. Tak, wypełnia nam dzień. Ale dzisiaj idziemy do naszych przyjaciół na obrzeża Lublina, na północ od Lublina, gdzie będziemy sobie spędzać fajnie z nimi czas.
I mam nadzieję, że pokażesz mi nasz ponton nowy, bo jeszcze nie miałam przyjemności.
Tak. Elcia nie widziała pontonu jeszcze.
No właśnie.
A że wokół ich posiadłości jest mnóstwo jezior, to na pewno będzie gdzie przetestować ten ponton.
Będzie okazja, żeby popływać.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Moi drodzy, nastąpiła mała zmiana planu, dlatego że Elcia ma jeszcze troszeczkę załatwień. Dlatego ja wziąłem ze sobą kampera. Pojechałem do sklepu wędkarskiego opłacić pozwolenie na region lubelski tutaj. I przyjechałem sobie nad Bystrzycę. Może spróbujemy coś połowić. Najpierw zobaczymy, jak wygląda teren, jak wygląda woda. Woda jest dosyć mocno brudna. I może coś połowimy. Piękna rzeka Bystrzyca. Jesteśmy w górnym biegu. Woda jest przykolorowana przez opady deszczu, ale nie wygląda to źle. Także chyba coś tutaj podziałamy. Dobra, przebieram się, bo jestem w krótkich spodenkach. Wow, ja tu właśnie rybę widziałem. Taki grzbiet duży tutaj był. No fajnie. Przebieramy się i porzucamy sobie troszeczkę na spinning. Tutaj na takim parkingu zostawimy sobie busa. Wskakuję w wygodne buty, długie spodnie i ogień.
Zobaczcie, jak pięknie. Łąki, rzeka. Tutaj widać ryby, jak sobie wpływają do strumyka, klenie małe. Skoro tu są klenie, to ja za chwileczkę spróbuję też smużaków. To są takie małe przynęty o kształcie żuczka, robaka. O, tam sobie buszują młode klenie. Przepięknie. Troszkę słychać samochód, bo zaparkowałem tam. Jest blisko ulica, ale tak to piękne łąki. Zobaczcie kolejne przepiękne zakole rzeki. Teraz sobie zmienimy na smużaka takiego. No niestety nic nie wzięło. Ja już w samochodzie, dlatego że Elka dzwoniła, że jedziemy po nią i wracamy do oryginalnego planu. Jedziemy do Patty i Bartka.
You got me shaking, yeah, coming on.
Ależ tu jest pięknie. Naprawdę pięknie położone gospodarstwo. I zobaczcie, jaki to miejsce ma potencjał. Tutaj na kamperki. Tutaj jest staw z rybkami, podobno wielkimi karpiami. Wszędzie dookoła lasy, łąki, ptaszki śpiewają. Naprawdę jest gdzie odpocząć.
Play it safe.
Super z daleka od miasta, cisza i spokój.
Sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. I tried to shake it, find a way to get you off my mind. Really tried to draw that line, but one look from you, I'm praying I could call you mine. Babe, you got my hands tied. No more games. Can't we just say his name instead of
Już? <laughs> Ledwo wysiadłeś z samochodu.
Szczupak. No. Akurat dobrze, że się wypiął, malutki szczupaczek.
This bed we can sleep in and let the feelings overflow.
I co, Kowalski na wakacjach przyjechał.
<laughs>
W klapkach, skarpetach. Gotowy do działania.
Pompuj! Eldorado. Łęczyńsko-Włodawskie. No i dobra, przyjechaliśmy sobie nad jeziorko. Jest w ogóle dzień kolejny. Odpoczywamy sobie, bardzo fajnie spędzamy czas i przyjechaliśmy sobie na taką miejscówkę. Tutaj mamy ławeczkę piknikową, ale my po swojemu się rozkładamy. I co? Będziemy testować ponton. Ja będę robić śniadanie. Musimy niedługo wracać do Lublina, ale jesteśmy zachwyceni. Jest przecudownie. I jak tam wonton?
Robi się.
Mm. Oh, oh. You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just say its name instead of running away?
Wróciliśmy sobie. Dostaliśmy tutaj od pani Alinki i pana Zygmunta króliczka. Bardzo dziękujemy i naprawdę, naprawdę jesteśmy mega wdzięczni. Mamy bez, mamy pomidorki, mamy ogóreczki. Mrozimy go, ale wiejski króliczek, naprawdę dziękujemy. Dzięki Bartku za gościnę.
To ja dziękuję.
<laughs>
Fajnie, że byliście.
I pozdrawiamy też Patty.
Merci, że mogliśmy być tu. <laughs>
I tried to shake it, find a way.
Kolejny smerfastyczny weekend, naprawdę przepiękne gospodarstwo i ogólnie naprawdę robiące wrażenie potężna posiadłość, naprawdę super sprawa.
Bardzo dziękujemy Bati i Bartkowi i rodzicom
Tak, za króliczka, za gościnę, za wszystko naprawdę.
za wszystko. Bardzo dziękujemy i
Szkoda, że tak krótko, ale następnym razem będzie dłużej. A my lecimy w góry.
w trasę.
Dziękujemy, że dotrwaliście do końca.
Merci, że byliście z nami i do zobaczenia.
Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!
Hej.
Jumping the gun to play it safe.